Zespół Szkół Budowlanych zapewnia bardzo szeroką ofertę edukacyjną, która pozwala na wybór perspektywicznego zawodu.
Już od pierwszej klasy nasi uczniowie mają możliwość zapoznania się z największymi i z najważniejszymi placami budów naszego regionu.
Odbywanie zajęć praktycznych w tak dużych przedsiębiorstwach, jakim jest katowickie przedsiębiorstwo Budus, sprawia, że uczniowie naszej szkoły mają okazję zapoznać się z najnowszymi procesami technologicznymi stosowanymi w budownictwie.
Zdobywanie umiejętności praktycznych umożliwia im znalezienie w przyszłości atrakcyjnej pracy.
Znajdujemy się obecnie w sali numer 19. Jest to pracownia, w której odbywają się zajęcia z architektury krajobrazu. Tutaj odbywają się zajęcia z roślin ozdobnych, z podstaw projektowania, z urządzania i pielęgnacji krajobrazu. Obecnie zajęcia z roślin ozdobnych, z florystyki, gdzie młodzież układa kompozycje okolicznościowe. W klasie obok odbywają się warsztaty z filcowania, z filcowania na mokro, gdzie również klasy architektury krajobrazu filcują kwiaty.
Staramy się być otwarci na wszelkie potrzeby naszej młodzieży. Jesteśmy tolerancyjni, ale także chętni do pracy. Szeroko działamy w środowisku lokalnym, wspieramy różnego rodzaju akcje charytatywne. Jesteśmy za prowadzeniem proekologicznego i prozdrowotnego stylu życia.
Jesteśmy na sali gimnastycznej Zespołu Szkół Budowlanych. Sala jest specjalistyczna, głównie z nastawieniem na trening siłowy, czyli atlas i sprzęt do treningu siłowego.
Bierzemy także udział we wszelkich konkursach organizowanych na terenie Chorzowa, gdzie zdobywamy lukratywne, wysokie miejsca. W tym roku uruchomiliśmy radiowęzeł, a także szkolną gazetkę.
Kierunki, w których kształcimy, drogownictwo, budownictwo oraz architektura krajobrazu, są kierunkami perspektywicznymi. Są filarami każdej gospodarki. Sprawią, że absolwent naszej szkoły doskonale odnajdzie się na rynku pracy. Podstaw solidny fundament pod swoją przyszłość. Podejmij wyzwanie. Wybierz Zespół Szkół Budowlanych.